Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Co piszczy w hodowli, czyli tradycyjne obejście po hodowli. Zobaczymy, co słychać. No i jak widzicie, na początek owce kameruńskie, nasza Klara i Klementyna. Jak widzicie, Klementyna już gruba. Ona w tym miesiącu będzie miała wykot. I taką cichą nadzieję mam, że będzie mieć owieczkę, bo chciałbym, żeby miała owieczkę. By było na powiększenie stada. Tutaj Klara, ona chyba nie jest kotna, a Klementyna jest. I one od rana sobie tutaj spacerują po wybiegu. Mają dostęp właśnie do wybiegu. I tutaj sobie chodzą. Tak mają dostęp do wybiegu tak gdzieś od rana, gdy otwieram stajenkę, tak do godziny drugiej, trzeciej. To jest jeszcze w miarę ciepło. Dzisiaj już, jak widzicie, śniegu nie ma. Jest dość ciepło. Rano był mróz, a siwo było wszędzie. Tu ta trawa była zmarznięta, kałuże pozamarzane. Było zimno, więc później dopiero wyszły na wybieg i tak sobie chodzą. Klementyna, jak widać, już spora. Te wymie już jej urosło. No i myślę, za niedługo będzie wykot. Może jak będzie się kocić, to wam coś nagram. Zobaczymy, jak się uda. Jak mówię, mam cichą nadzieję, że będzie mieć owieczkę. Może mieć nawet dwa owieczkę, barana, bądź dwie owieczki, zobaczymy. Albo dwa baranki. A co będzie, to będzie. Niech będzie zdrowe. To się liczy. Tak to wygląda. U owiec. U kur bez zmian. One jak chodziły, tak chodzą po wybiegu. Rano wypuszczam, na wieczór zamykam. I wydziobują sobie resztki, dostają z obiadu.
I tak sobie wędrują. Wysypałem przedtem popiół. Jak widzicie, ta cała z popiołu grzebała się. Skorupki z jajek też sobie tam poddziubują. No i teraz przejdźmy do królików może. Tutaj nasza węgielkowa sobie przebywa. Ona, jak możecie pamiętać, była dopuszczana, ale się nie okociła, więc dopiero będę pod koniec zimy dopuszczał albo na początku wiosny, jak samce mi dorosną. Więc u niej tyle. Tutaj mamy dwa króliki ze stałych tych osieroconych. Sierotki ładnie podrastają teraz. Jeszcze słabo, ale dość ładnie rosną. One już powinny być dwa razy większe, ale jako tako na razie sobie tu przebywają. Było sześć osieroconych, niestety ino dwa przetrwały, ale dobre i tyle. Patrzcie, jak zagląda Klara do nich. Rzadko widzi króliki, więc z ciekawością patrzy, co to jest. No i dobra. Przejdźmy do następnej klatki. Tutaj mamy samczyki. Jest tutaj siedem samców. I właśnie z nich zostawię sobie jednego na rozpłodnika. Zobaczcie, jaka ciekawa. <laughs> Siedem samczyków tutaj jest. A obwąchuje je, one ją. Z ciekawością. Ja mówię, jest tutaj siedem samców. Jednego na pewno zostawię do dalszej hodowli. A zresztą nie wiem jeszcze, co będzie. Może trochę sprzedam, może na pewno pójdzie część na użytek własny, że tak powiem. Dobra. To tu mamy klatkę z głowy. I tutaj ostatnia klatka. Tutaj mamy pięć samiczek. Z nich na pewno jedną sobie zostawię do dalszej hodowli. A reszta, tak jak z poprzednimi, pójdzie albo na sprzedaż, albo na użytek własny. Ta parcha, co tu mogliście w poprzednich odcinkach widzieć, że miały parchę te króliki, ale już im dawno zeszła. Stosowałem ten Otimax i już mają ładne, czyste uszy.
Zero śladu parchy. Więc tak to tu wygląda. Króliczki. Tu taki rudzielec fajny. I zostawię sobie na samicę albo właśnie tą rudą, albo tą taką srokatą brązowo-białą. No czarnych za bardzo nie chcę. Wolę takie właśnie kolorowe, więc zobaczymy. Obornik będę od nich wywalał za kilka dni. Bo ja mówiłem, wywalam obornik co 2 tygodnie w zimę, aby to ciepło jeszcze miały w tych klatkach. Za niedługo dostaną mieszankę z owsem, paszę z owsem. Zawsze dostają o drugiej godzinie. No i u królików to tyle. Jeszcze może kilka słów o owcach. Teraz przebywają już na zimę w stajence, na wybiegu. Od nich też będę za niedługo wyrzucał obornik. Teraz już wyrzucam obornik tutaj do kręgu. Nie wyrzucam do pola, bo już tam za daleko to wozić. Jeszcze ta zima przyszła, to zimno. Tutaj na razie wyrzucam do kręgu i jest mi tu po prostu bliżej. A tak to rozłożę się tutaj i na wiosnę wywiozę tam na pryzmę do pola. I co tu jeszcze więcej dodać? Aha, spodziewajcie się odcinka za niedługo z przepisu. Prosiliście, abym nagrał takowy odcinek, więc powstanie. Przepis będzie na takie pospolite danie. Każdy na pewno próbował, jadł to danie, tylko że pospolite jest ono, ale będzie właśnie z królika, co jest no dość rzadkie, że ktoś takie coś robi z królika, ale nie będę więcej zdradzał. Zobaczycie sami w którymś tam z odcinków ten nowy przepis powstanie. Zabiorę się za montowanie tego odcinka. I tak to wygląda.
Jeszcze wspomnę, jeżeli ktoś by chciał wysłać paczkę niespodziankę dla zwierzaków, będzie kontakt e-mail w opisie. Ja w zamian zapiszę Was na tablicy, wasz nick. Dam możliwość wyboru imienia dla królika bądź dla nowonarodzonych młodych klementyny. I do tego dam wasz kanał, jeżeli macie w polecanych kanałach na moim kanale. To chyba tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję i do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Niech się darzy, trzymajcie się. Hej!